Cześć, siemano, z tej strony Nolif. Dzisiaj przeżyjemy sto dni na płaskim świecie z patykami i jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę teraz i jeżeli wam się podoba, to naciśnijcie subskrypcję, jest to dla was dosłownie dwie sekundy roboty i zawsze możesz zrezygnować. Dobra, zrobiłeś to? No to lecimy. Zanim jeszcze zaczniemy film, chcę ci tylko powiedzieć, że razem z Actiną rozdajemy oto ten komputer, który tutaj widzicie. Jest to komputer za dziesięć tysięcy złotych. Jedyne co musisz zrobić, żeby go wygrać, to kliknąć w pierwszą linijkę w opisie i wykonać wszystkie osiem kroków, które masz tam podane. Zajmą ci one dosłownie osiem sekund, a masz szansę wygrać oto takiego ładnego peceta za dziesięć tysięcy złotych. To jest nawet lepszy pecet niż ten, na którym obecnie ja nagrywam. Także zachęcam, a my już lecimy do filmu. No i witam was na naszym świecie. I pierwsze co, to robimy to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku, czyli villagerów, bo będziemy potrzebowali villagerów, bo oni sprzedają tony fajnych rzeczy, których nie jesteśmy w stanie zdobyć w żaden inny sposób, także villagerowie. Na starcie niszczymy ściany w magazynie i przerabiamy ją na ładniejszą. Zbieramy szkło z piecy, tradujemy się, bo ogólnie nasz nowy domek wieśniaków będzie z emeraldów, czemu nie? Tutaj zaczynamy ją tworzyć, totalne bogactwo. Dodajemy schody, dodajemy szkło, tradujemy więcej emeraldów i kończymy obramówkę. Robię też szklaną rurę, którą będziemy doprowadzać villagerów na górę. Ten dzień zaczynamy od zbierania sugarcane'ów, tradujemy się z villagerami, dodajemy rogi z emeraldów i ściany ze szkła. I pomieszczenie jest już gotowe. Dodajemy też oczywiście drzwi, żebyśmy mogli tam łatwo wchodzić. Finalnie tworzę windę, znowu traduję, dwóch villagerów jest już u góry i tutaj zbieram itemy, które będą mi potrzebne do zniszczenia bedrocka. Dowiecie się potem dlaczego. Wchodzę do endu i widzę dwóch villagerów. Okej, przydadzą nam się potem. Wchodzę na górę i będziemy musieli przetransportować villagera do tego portalu, który prowadzi nas do End City, więc robię mu drogę, abym mógł z nim płynąć łódką łatwo pod ten portal. No i tworzę tutaj maszynę do wysadzania bedrocka. Było dużo niepowodzeń, ale też udało się kilka razy. Aż finalnie portal został otwarty. Super. Teraz to samo musimy zrobić z drugiej strony, więc wysadzanko. Musimy wrócić do bazy, bo brakło nam surowców do wysadzenia i w międzyczasie też śpimy. Tego dnia już udało się wszystko wysadzić, więc szybka walka z golemem. Villagera transportuje pistonem do góry. Prawie zginął, więc za drugim razem udało się, no spokojnie, jedziemy. Przy portalu ta sama metoda, czyli podrzucam pistonem kolesia do góry i wbijam z nim do portalu. Wracam do domu i znowu sen w sumie. Jesteśmy znowu u villagera, ładnie go otoczyłem szkłem, dałem mu pracę i wrzuciłem go do dołka, z którego nie może wyjść. Wylałem wodę i proszę, mamy nieskończony trade. Działa to na tej zasadzie, że odpalam z nim trade po przejściu przez portal, bo woda mnie do niego zsuwa, zaczynam się z nim tradeować, przez co nigdy nie blokuje mu się trade. Wracamy do domu. Postanowiłem tutaj powiększyć trochę magazyn, bo uznałem, że te cztery skrzynki to trochę za mało, więc dodajemy ściany, kładę tam mnóstwo skrzynek. Stare skrzynie niszczę i lód z nich po prostu wkładam do nowych skrzyń. Jak już to zrobiłem, to idę zebrać stare łóżka z dołu i zaniosę je do nowego pomieszczenia z villagerami. Tego dnia śpię razem z nimi. Znalazłem w skrzyni też stack dirtu, więc dodaję go do skrzyni w magazynie. Nie starczyło nam, ale co prawda jest już coś zrobione. Trading z villagerami i zbieram materiały na full beacon, dlatego też zabieram całe żelazo z farmy żelaza, no po prostu.
Zbieram troszkę piasku, idę tutaj na szybko do netheru, żeby zobaczyć, jak wygląda twierdza, bo w przyszłości będziemy tam robić coś ciekawego odnośnie czarnych szkieletów, ale to potem. Chodziłem sobie po bazie i w naszym domu osiedlił się wieśniak turysta. Tak, tak, wziąłem ten motyw z Terrarii, czasami będą tutaj się pojawiać jacyś inni villagerowie, więc możecie w komentarzach napisać, jaki villager może się pojawić w następnych pięćdziesięciu dniach. Okej, okej. Ten sprzedaje slime bloki, koralowiec i dirt. I to nie tanio, bo wszystko za stak emeraldów. Zaczynam zbierać itemy, które nam będą potrzebne do stworzenia kopiowarki dywanów, co będzie nam służyło za nieskończone paliwo do piecyków. Idę szybko po kwarc do netheru, wracam i robię komparatory. W endzie zaczynam kopać pomieszczenie na nasz generator paliwa i tutaj go szybko tworzę. Tutaj jakiś redstone, tu jakiś piston, zabrakło mi jednego slime blocka, więc wracam do domu i go kupuję. Tego dnia odpalam maszynę i zepsuła się, koralowiec się zniszczył. A to dlatego, że nie ma tam ściany ze szkła, więc idę szybko po szkło, dokupuję koralowiec, kładę szkło, koralowiec, dywan, odpalam maszynę i działa. Mamy nieskończoną ilość dywanów, co daje nam nieskończoną ilość paliwa. Hurra, teraz tylko ogarnąć piasek. Także teraz trzeba zrobić kopiowarkę piasku i połączyć te dwie rzeczy, dzięki czemu będziemy mieć nieskończoną ilość szkła. Musimy do tego celu zniszczyć ramkę od portalu w endzie. Do tego będzie nam potrzebny czerwony grzyb, więc szybki nether. No i go mamy. Teraz czekamy na noc, bo żeby posadzić grzyb, musi być noc. Jest noc i stawiamy grzyba. Używamy na niej mączki kostnej i zniszczone. Tada! Wszystko działa. Kolejny dzień zaczynamy od zebrania rzeczy do mechanizmu. Rozkopuję sobie miejsce pod portalem i zaczynamy tworzyć naszą kopiarkę piasku, więc stawiamy redstone. Hmm, brakuje nam rzeczy, więc idziemy sprzedać szkło wieśniakom. Kupuję redstone'a, kupuję slime bloki. Następnie repeater, pistony i slimy, test i wszystko działa. Wskakujemy do portalu. Tutaj będzie nasz system, który będzie zbierał nasz piasek. Jako że nie mam już wieśniaka od drewna, to w taki oto sposób muszę pozyskiwać drewno. No X D trochę. Znowu jesteśmy w endzie, rozkopuję sobie miejsce pod portalem. Robimy super piec i podpinamy go pod nasze nieskończone paliwo. Tutaj podpinamy też miejsce, do którego będzie wpadał piasek, ale zabrakło nam dwóch hopperów, więc tworzę sobie na szybko łatwe wyjście, wracamy i dodaję ostatnie hoppery. Wszystko powinno działać. Odpalamy maszynę z piaskiem. I teoretycznie wszystko działa, tylko pojawił się taki problem, że jeżeli nie mam je w normalnym świecie, to ta maszyna nie działa. Więc teoretycznie, jeżeli jestem w normalnym świecie, to się nie przepala, a jeżeli jestem w endzie, to się nie rzuca piasek. sześćdziesiątego drugiego dnia tworzę gigantyczny test. Włączam maszynę na trochę dłużej i czekam. Wyłączam ją, wchodzę do endu, no i teoretycznie piasek leży na ziemi, ale to jest ten sam problem, o którym powiedziałem. Teraz piasek się nie tworzy i żeby się to przepalało, to muszę być w endzie. Więc stwierdziłem, że trzeba zmienić plan odnośnie naszej maszyny, więc zabieram mechanizm od maszyny z dywanami i przeniosę ją do normalnego świata. O, trochę mnie zdenerwowała ta maszyna. Korzystam też z tego, że można się tradować z wieśniakami, no i kupuję emeraldy, potem będą przydatne. Znowu pozyskuję drewno w anarchiczny sposób, a samą maszynę przeniesiemy tam, gdzie kopiemy piasek, bo będziemy mieć łatwy dostęp do piasku i do paliwa. Do końca dnia maszyna została postawiona, brakuje tylko koralowca.
Więc zaraz ruszamy z nią. Dodajemy brakujący element i dodajemy dywany. Włączamy, no i paliwo jest produkowane. Dodajemy piecyk, no i działa wszystko. Zbieramy piasek i dokładamy do skrzyni, żeby przez cały czas mogło się przepalać. I znowu trading. W skrzyni znalazłem czterdzieści pięć T N T, więc zbieram je. No w sumie zaraz się przydadzą, bo będę kopał debris. Jeszcze w międzyczasie tworzę ścianę za naszym portalem, bo mamy dziurę w domu i nie chcę, żeby jakieś moby w sumie nam wchodziły tutaj. No i jesteśmy już bezpieczni. Jako że biegam z tym diaksowym setem, a to hardcore, to przyda nam się debris. Wchodzę do netheru i kopiemy na poziomie czternastym, wykładam wszystko T N T, rozwalam, no i mamy trochę debrisów, profit. Następnie musiałem kopać, więc debris, debris, debris. Mamy dwadzieścia debrisów, więc piję potkę na odporność na ogień i wypływam bezpośrednio pod naszym portalem. W piecach przepalam debris, używając do tego dywanów z naszej koks przepalarki. Szybki trading. Robimy też stół do tworzenia netherite'owego setu. Tworzymy netherite i tworzymy set plus kill netherite'owy. Boom, acik i wyglądamy totalnie kozacko. Naprawiam sobie teraz kill w ekspiarce, bo trochę mi się zniszczył na tej wyprawie w netherze. Przenoszę też portal, bo tutaj już nie pasuje. Biedny portal, w sumie go przenoszę co odcinek praktycznie. Trading, kupuję też dirta, żeby poprawić ten magazyn, no i zrobione. Pod koniec dnia zaczynam też tworzyć wszystkie stacje robocze. Chcę mieć każdego wieśniaka po jednej sztuce generalnie, więc tak. Komposter, lum, przepalarka do jedzenia, cauldron, beczka, lekton, stół kartograficzny, stone cutter, fletcher, greenstone, no i ten stół X D, nie wiem jak się nazywa, lepszy piec. Rozkładamy tego dnia już wszystko, żeby wieśniacy mogli zacząć pracować. Sprawdzam też na szybko, ile szkła się naprodukowało w naszej super przepalarce i dwa staki, okej. Stwierdziłem, że żeby to zwiększyć, to dodamy drugi piec. Więc jak widzicie, już są dwa piece, będzie to dwa razy szybsze, więc spoko. Poprawiam na szybko nasze pomieszczenie z klatkami pracowniczymi, po prostu niszczę ten mur, jest nieładny. Idę do netheru po lawę, lawę wkładam do piecyka, żeby stworzyć szkło, bo jednak mamy tą przepalarkę, ale będę potrzebował bardzo dużo szkła, bo będę potrzebował bardzo dużo emeraldów, więc manualnie trochę przepalimy. Dodaję piasek. Zbieram też sugarcane, przerabiam go na kartki i traduję. Też dodaję dirta za portalem, bo wszystko, co jest w naszej bazie, musi być z dirta. Zabieram to szkło z piecy i lecę do naszego wieśniaka wędzie. Potrzebujemy tonę emeraldów na beacon, więc on się teraz przyda. Koleś działa pięknie, ale to naprawdę pięknie. Naprodukował mi tonę emeraldów. Jak nas tepa przez portal, to wszystko jest traktowane jako jeden trade, więc jedna taka runda to szesnaście emeraldów. Gość naprodukował mi, zanim się zablokował, ponad dwa staki bloków, rozumiecie? Wracamy. Zabieram beacon, jako że mamy za dużo emeraldowych bloków, to traduję się tym nadmiarem z wieśniakami, bo chcemy, żeby byli na maksa wyekspieni. Idę do netheru i zaczynam tworzyć kolejkę, która doprowadzi nas do fortecy, bo chcemy tam zrobić mini manualną farmę czaszek szkieletów. Właśnie o tym mówiłem wcześniej. Kiedy rozłożyłem tory, postanowiłem zrobić próbną jazdę powrotną. Obejrzcie sobie, jak fajnie wszystko to działa, ta podróż jest genialna, ale miałem trochę za mało napędzających torów, więc działa ona tylko w jedną stronę.
Potem to naprawimy. Tutaj jadę wagonikiem od połowy trasy, wchodzę do fortecy, niszczę moby, stawiam full emeraldowy beacon, on się odpala, daję mu haste'a dwa i zaczynam kopać fortecę. Ale okazało się, że mam efektywność cztery na kilofie, a potrzebuję efektywności pięć, więc wracam. Tutaj próbuję ogarnąć kolesia od książek, który sprzeda mi efektywność. Trafiłem na efektywność trzy, stwierdziłem, że okej, kupuję dwie książki z efektywnością trzy, łączę je w kowadle, dodaję na kilof i mamy super kilof. Wracamy do fortecy i skopujemy totalnie wszystko. Trwało to cały dzień, kopanie i wykładanie. Kolejny dzień zaczyna się również od kopania i wykładania. I teraz jak to będzie działać? Po prostu będzie bardzo duża płaska przestrzeń, na której będą się respiły szkielety, do których będę miał łatwy dostęp i będę mógł ich łatwo niszczyć. Tyle. Tutaj ustawiłem sobie nawet render distance na dwa czanki i zobaczcie, ile mobów. Dobra, wracamy. Stwierdziłem, że podczas tych dwóch dni kopania bardzo irytują mnie blazy i to, że się palę. Więc stwierdziłem, że to jest dzień, w który poświęcę na stworzenie potek na odporność na ogień, bo nie opłaca się tradować na jeden szesnaście trzy z piglinami, bo rzucają bardzo mało. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta partia i idziemy spać. Naprawiamy kilof, wracamy kopać i wykładać fortecę. Kopu, kopu, układanko, kopu, kopu. Dzień siedemdziesiąty czwarty to wielki test. Zobaczmy, zobaczcie sami, ile tutaj jest mobów. Pomyślcie, co by się działo, gdybym mógł tutaj włączyć peaceful i normal i co chwilę by się respiły tutaj szkielety. To bym tak z pięćdziesięciu do siedemdziesięciu czaszek był w stanie na godzinę spokojnie wyfarmić. Ale pomyślałem, że bardzo mi tutaj przeszkadzają inne moby, więc pewnego dnia trzeba będzie witherowe róże ogarnąć, żeby tu wszędzie wyłożyć witherowe róże, tak aby się mogły tutaj respić tylko i wyłącznie szkielety. Ale to kiedy indziej. Ale pod koniec dnia wracając mamy już pięć czaszek, więc jest okej. Ten dzień zaczynamy od tony wiaderek z lawą i jednym z wodą, ponieważ będziemy tworzyć lava cast. Działa to na tej zasadzie, że wylewasz sobie lawę, czekasz aż spłynie i potem u góry wylewasz wodę. No i tak cały czas, cały czas. Dzięki temu będziemy mieć tonę cobblestone'a, jakiś fajny teren dookoła, bo to zagospodaruje nam trochę teren i będzie wyglądać jak taki grobowiec. Więc wylewamy, wylewamy, wylewamy. Dokładnie wygląda tak cały dzień. No fajnie. Jeszcze w międzyczasie jak wylewam, to warto powiedzieć, że dokładnie takimi lawakastami słynie najstarszy serwer w Minecrafcie. Tam wszędzie to spotkacie. Od najwyższego poziomu do najniższego, od najniższego do najwyższego. No, lawakasty to jest coś, co charakteryzuje najstarszy serwer w Minecrafcie. Grałem kiedyś na nim, w ogóle możecie sobie zobaczyć odcinek. Nowy dzień, a ja podziwiam to, co zrobiłem. Pamiętacie pole z pierwszego odcinka? To jest właśnie koniec tego pola, bo i tak mam wieśniaków, od których kupuję chleb, już nie korzystam z niego, a za tym polem stworzę kolejne przejście do kolejnej rzeczy. No i tutaj wracam do tego lawacastu, co stworzyłem, żeby sobie wykopać trochę cobblestone'a. Kopię go w środku, bo potem to będzie jako wielki grobowiec, będziemy mogli dodać do środka mumie i jakieś skarby, także myślę, że to będzie spoko pomysł. Za naszym starym polem tworzę kolejne przejście, bo chcę zrobić tam farmę sugarcane'ów. Skoro już sprzedajemy szkło, a możemy im sprzedawać jeszcze kartki, to czemu z tego nie skorzystać i nie zrobić sobie automatycznej farmy sugarcane'a i przerabiać potem go na kartki, mieć podwójny profit. Wykopuję tutaj drogę, wykładam wszystko dirtem, tworzę koło z blackstone'a, dodaję ściany, aby można było łatwiej tam dojść i żeby nikt nas nie mógł atakować po drodze. Wkopuję się łopatą na sam dół, ponieważ ta farma będzie aż do samego bedrocka. Używam pochodni i idę spać w tym dole. Następny dzień to nawet nie wiem, co powiedzieć, bo Dosłownie cały dzień wykopywałem piasek tym sposobem, czyli pochodnia i czekam, pochodnia i czekam. Calutki dzień, ale w sumie jedyna rzecz, która się stała ciekawa, to stworzyłem sobie po prostu trochę sandstone'a. I tyle. Tego dnia wszystko zostało wykopane, więc wychodzę. Będąc na górze zdaję sobie sprawę, że nie dam rady zagospodarować wszystkiego w sto dni, bo nie mam tyle surowców nawet, więc robię sobie platformę trochę wyżej i od tej platformy w górę na razie zrobimy sobie dwie małe faremki, a potem jak będziemy mieć serię, to będziemy ją rozszerzać, aż dojdzie do samego dołu. Zbieram dużo wody, którą wylewam w dziury, żeby nawodnić sugarcane'y, kupuję dirt, zamieniam sandstone na dirt i śpię. Dnia osiemdziesiątego wracam do grobowca i kopię dalej potrzebny cobblestone na pistony i obserwery. Kupuję redstone, idę do netheru po drewno, bo imo to jest najprostsze miejsce, gdzie mogę zdobyć to drewno. I w międzyczasie jeszcze kopię sobie kwarc, bo to jest druga rzecz, która nam będzie potrzebna do obserwerów. Generalnie kopię go bardzo dużo, bo wbiłem już na nim, jak wracam, osiemdziesiąty trzeci level, więc pomyślcie, jak dużo go musiałem wykopać. Co najmniej szesnaście staków. Wracamy do farmy i dodajemy więcej pistonów. Niszczymy za pistonami ścianę, bo trochę tutaj ciasno, dodajemy obserwery, wrzucamy wszędzie sugarcane, dodajemy redstone i pierwsze piętro działa. Tutaj rozlewam wodę, bo chcę, żeby wszystko trafiało dosłownie w jedno miejsce, ale się nie udało. Znowu wylewam wodę i znowu się nie udało. Stwierdziłem, że jedynym rozwiązaniem jest zrobienie tej platformy, która będzie zbierać jeden poziom niżej, więc niszczę tą starą platformę i dodaję nową jeden poziom niżej. Wylewam wodę i tutaj działa już wszystko jak należy. Dodaję tabliczki, robię jeszcze niżej jedno piętro, takie korytko, w którym będzie się wszystko zbierać. Wyszedłem na zewnątrz i zrobiłem sobie wejście pod sam dół tej farmy, tam gdzie będzie magazyn i tam gdzie będziemy mieć dostęp do tych sugarcane'ów. Jestem już właśnie pod tą farmą, dodałem skrzynię i wygląda to całkiem dobrze. Dodałem te schody, żeby łatwiej się wchodziło i wychodziło. Teoretycznie już wszystko działa. Poszedłem tego dnia do endu, bo będę potrzebował dużo obsydianu. Wykopałem go i tutaj stworzyłem skrzynię w ogóle. Zaczynam do niej zbierać wszystkie rzeczy, które będą mi potrzebne, bo wiecie, czego nam brakuje najbardziej? Cobblestone'a. Więc stworzymy generator cobblestone'a, który będzie niebotycznej ilości cobblestone'a nam generował sam. Pod koniec dnia mamy całą jedną skrzynię itemów potrzebnych pod generator. Prawie całą. Brakuje nam dokładnie jednego itemu, który się nazywa utwardzony lód. Zastanawiałem się, jak go zdobyć i chyba najłatwiejszym sposobem będą buty z frostem, że po prostu jak chodzisz, to się robi lód. Stworzyłem nowy enchant, no i próbowałem mój cały level poświęcić na znalezienie enchantu, którego potrzebujemy. Więc traciłem levele, kupowałem sobie lapis, traciłem levele, a straciłem cały level i nic. Tego dnia wbijałem level na grinderze i próbowałem dalej. Tradowałem się po level i próbowałem dalej. Próbowałem cały dzień i się nie udało. Tego dnia stwierdziłem, że spokój, koniec. To się nie uda. Musimy to zrobić bez tego bloku. Zaczynam zbierać kolejne rzeczy, które będą nam potrzebne pod generator. Tutaj możecie zobaczyć, jak prawie mamy wszystko. Brakuje nam tylko glazed terakoty, wagonika i torów detektujących. osiemdziesiątego ósmego dnia zdobyłem już wszystko. Przepalam terakotę i zaczynamy tworzyć potężny generator, więc szybko. Skrzynia, hopper, szkło, półpłytka, obsydianowe filary, trapdory, krypta, żeby szybko wykopać cobblestone'a, schody, woda, szkło, lawa. Tworzymy T N T duper, więc furtka, ścianka, repeatery, glazed terrakota, pistony. A i tutaj warto powiedzieć, oglądałem poradnik i kliknąłem na Minecrafta, akurat złapałem slime bloki i wyrzuciłem je do lawy.
Sześć slime bloków poszło do lawy, czyli sześć staków emeraldów. Wielkie F na czacie poproszę, jestem debilem. Więc muszę wrócić do tradingu, aby uzbierać znowu. Mamy już półtora staka emeraldów. Poszedłem szybko do naszego super villagera w endzie, ale dalej był zablokowany. Tradowałem się, żeby stracić jak najmniej czasu, to sprzedawałem dosłownie wszystko. Mięso zombie, patyki, szyby i udało się uzbierać. Dołożyłem slime bloki, tory, wagonik i koralowiec, T N T na sam dół, no i gotowe. Wielki test. Wszystko działa, ale nie zbiera się, bo brakuje jednego hoppera. Dodałem go, włącznik jest u góry, więc muszę zrobić szybkie schody, aby mieć lepszy dostęp. Odpaliłem i zbiera się wszystko. Dokładnie ta maszyna produkuje trzynaście i pół tysiąca cobblestone'a na godzinę, więc no piękna maszyna. Zacząłem zbierać tutaj rzeczy do E Q, aby zrobić drugi poziom w naszej farmie sugarcane'ów i poszedłem spać. I tutaj urwało mi aż pięć dni nagrania. Już wam tłumaczę dlaczego. Po prostu Windows postanowił mi się zaktualizować, a jako że nagrywałem materiał, no to po włączeniu kompa potem okazało się, że materiał jest nie do odzyskania, a pięć dni na świecie już minęło. I stało się w ogóle kilka dziwnych rzeczy, ale o tym wam opowiem zaraz. Więc widzimy się dopiero w dniu dziewięćdziesiątym piątym. Jak widzicie, jesteśmy w endzie. Generalnie podniosłem wszystkie czaszki z magazynu i ubiłem tutaj czterech witherów. I to się nie nagrało. A szkoda, chciałem to zostawić. Kolejna rzecz, to tak jak wam tutaj pokazuję, właśnie ta, co się zbugowała, czyli achievementy. Nie wiem, o co chodzi, ale wszystkie achievementy zaczęło mi naliczać całkowicie od nowa. Po drodze mijamy mapę i zatrzymajmy się tutaj, bo to jest coś, co na pewno straciliście, czyli dzień dziewięćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty drugi i dziewięćdziesiąty trzeci, bo dokładnie w tych dniach niszczyłem dookoła naszej bazy wszystkie patyki, aby na mapie wyglądało to ładnie, że nie ma tutaj ani jednego patyka. Po prostu oczyszczałem teren. Wchodząc na naszą super wieżę, możesz zobaczyć farmę sugarcane'ów i tam się zmieniło to, że dodałem ten drugi poziom, o którym mówiłem. Wszystko dookoła zabudowałem i dodałem czerwone szkło, żeby po prostu od góry było zamknięte. I to wszystko, co straciliście przez te pięć dni. Tutaj potrzebowałem trochę szkła, więc poszedłem do naszej automatycznej produkarki szkła, że tak powiem. Nie ma takiego słowa, wiem. I patrzcie, ile tego jest. Ponad pół skrzyni. Stworzyłem beacony, w ogóle dodałem beacona i dałem w beaconie speed. Resztę beaconów wsadzam do skrzyni, bo jeszcze nie mam pomysłu, jak je zastosować. Wbiłem do netheru, zbieram lawę, kupuję mapę i stwierdziłem, że zrobię kolejny lava cast. Tamten będzie po prostu grobowcem, a ten będzie wielkim wulkanem, więc lawa, woda, lawa, woda, lawa, woda i tak dalej. Trwało to cały dzień i północy, ale jak widzicie na mapie, no jest dosyć olbrzymi. Na koniec dnia dodałem jeszcze pochodni trochę w naszej bazie, bo ostatnio zrespił mi się tutaj zombie, więc jest niebezpiecznie. I podziwiam z góry wielki wulkan. Patrzcie na tego creepera, F. Idziemy spać. Jako że spodobał mi się ten content z mapami, postanowiłem iść troszkę dalej, aby stworzyć taką mapę, na której będą same patyki. Zawołałem szybko Sandrę i zrobiła ona takiego szybkiego pixel arta. Tworzyła go cały dzień, ale wyszedł piękny creeper i dodała tutaj swoje serduszko. Generalnie pewno by wyglądało to lepiej, ale zapadła noc i mówię: Sandra, schodź, bo creeper cię wysadzi, muszę iść do domu, a szkoda, żeby się seria skończyła. No ale moim zdaniem wyszło super. Stworzyłem mini stojak na mapy i dodałem na nią naszą bazę, creepera, lava cast, no i super to wygląda. Mamy jeszcze milion miejsca, więc może coś zrobimy w przyszłych odcinkach, jak się wam spodoba, zostawcie łapkę. Tego dnia stwierdziłem, że mam super pomysł na ramki z przedmiotami.
Poszedłem do wieśniaka, ale niestety tylko jeden sprzedaje ramki, więc kupuję. Za portalem tworzę pomieszczenie, które będzie magiczne, mega epickie i tak dalej, więc używam do tego na ściany stone bricków. Góra i dół będzie z glowstone'a. Jako że nie mam glowstone'a, to szybki travel do netheru. O, glowstone, więcej glowstone'a, jeszcze więcej. Mamy już ponad stack, więc wracamy. Dodajemy glowstone'a u góry i na dole. Dajemy wszędzie ramki, ale jeszcze sporo brakuje, a koleś nie chce już sprzedawać. Następnego dnia trading. Kupujemy ramki, idę je dodać, ale to będzie cudownie wyglądać, naprawdę. Wyruszamy na szybko w daleką podróż z mapą, bo muszę znaleźć taki teren, gdzie będą tylko patyki. No i mamy. No i wracamy od razu. W stole kartograficznym duplikuję te mapy, abyśmy mieli ich więcej. Dodaję znowu ramki, no i wykładam wszystko mapami. Patrzcie, jak to magicznie wygląda. Totalna szarość, chociaż bardziej taki kremowy kolor. Dodaję teraz to na podłogę i wygląda to obłędnie dobrze. Nie mogę się doczekać finalnego efektu. Więc biorę miecz z Fire Aspectem, potkę na Fire Resista i wchodzę do Netheru bić guźce, aby dały mi skórę. Po szybkiej walce uzbierałem aż siedemnaście skóry, przy okazji z daleka podziwiając moją płaską fortecę. Pięknie wygląda. Wracamy do domu, dodaję szesnaście ramek i dzień setny! Dużo osób się pytało w ogóle, czy jak skoczę z tymi butami z mojej wieży, to zginę, więc test. E, żyję, nawet połowę życia mi nie zabrało. Kupuję ostatnie item frame'y, dodaję je, dodaję ostatnie mapy, no i wygląda to magicznie, a jako że mamy setny dzień, to właśnie koniec. Jeżeli ci się seria spodobała, podoba, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli będzie tych łapek powiedzmy pięćdziesiąt pięć tysięcy tym razem, to będzie sto pięćdziesiąt dni hardcore na tym świecie, także zostawiajcie łapki i subskrypcję, bo dla was to dwie sekundy, a mi bardzo pomaga. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!